Siema, jestem Pakil, to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to tak, poklepane psy. Jeśli nie mamy właśnie psa w obozie, no to najlepiej je szukać koło ranch, w miastach. Co to jest? Jakiś shop. Gdzie jest mój pies? Generalnie psa można kupić właśnie w obozie. W zaopatrzenie obozu pies i tu mamy kilka ras psów. Ja mam huskiego. Jak mi się nie zrespił pies, no to w takim razie pojedziemy w inne miejsce. O, tutaj jest jakiś psiak. Tam też w ogóle ktoś czeka. No to tutaj w większości przypadków jest psiak. Chociaż tu. Daj się poklepać. No i elegancko zaliczyło, więc jesteśmy w tym miejscu. Jak nie macie w obozie Emerald Ranch, no to w tym miejscu właśnie koło Emerald Ranch. Generalnie psy się, nie wiem, w miastach respią, właśnie na ranchach najczęściej. A jak nie, no to kupić psiaka za dwieście dwadzieścia pięć, tego najtańszego i mieć z głowy po prostu szukanie. Więc myślę, że pomogłem, więc wpadnijcie na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnego wyzwania, cześć!